Witam wszystkich. Co my tu mamy? Mamy zimę. <laughs> Niedziela i pierwsza zimowa niedziela. Młode gołąbki te z tego roku chyba pierwszy raz widzą śnieg. Troszkę zaskoczone. Mamy zimę, ale nie przestajemy pracować. Nieważne, że jest to zima, że może jest chłodno. Trudno, pracować non-stop trzeba. No, może nie jest to jakaś wielka praca w tym momencie, bo tak jak u mnie obloty wiadomo są wstrzymane na ten okres. Dbamy o zdrowie, podglądamy. Cały czas trzeba doglądać, czy wszystko jest w porządku, czy nic się nie dzieje. Aktualnie ja u siebie naprawdę nie narzekam. Wszystko idzie prawidłowo. Gołąbki bardzo fajnie kończą pierzenie. No może za wyjątkiem tych młodych, późnych od Piotrka, no ale to normalne. Ile one dadzą radę w tym roku się spierzyć, zobaczymy. Mam nadzieję, że po sobie im się uda. Aczkolwiek wiadomo, że są to późniaczki, więc one akurat mają czas. W tej chwili samczyki już niemalże wszystkie już mają obrane cele. Bardzo fajnie nam tutaj pruszy. I pokażę tylko, jak to wygląda. Gołąbki zaraz będą miały robioną kąpiel. Tak więc u mnie nieważne, czy jest to lato, czy jest to zima. Są kąpane nawet w mrozy. I pokażemy. Tu akurat już dzisiaj było sprzątane. Nie sprzątam codziennie, nie jestem tego typu hodowcą. Wiadomo, tutaj troszeczkę wilgoci pod siodełkami się zebrało, bo to jednak raz w tygodniu sprzątane. W tym okresie one nabierają odporności, ale tak to ogólnie poza tym widzę, że jest wszystko w porządku. Już tutaj czekają na kąpiel. Otwieraną mają teraz tutaj tylko w tym okresie wolierę, więc one już automatycznie wiedzą, że zaraz będzie kąpiel. Więc już na nią wyczekują. O, tutaj rudzielec od Piotrka po 8881, po tym najlepszym lotniku oddziału. Bardzo fajny rudy samczyk. Tak sobie wyglądają samiczki i gołębie późne. Przejdziemy teraz, jak wyglądają samczyki. Pokażę.
Dzisiaj nie jestem tutaj sam, żeby nie było. Dzisiaj <laughs> kompanii mi córcia. Razem oglądamy. Przyjechała kontrola, trzeba skontrolować, czy tata wszystko dobrze robi. I teraz jesteśmy w gołębniku lotowym. Tu pokażę. Młody jak najbardziej obronił swoją celę. Już niemal wszystkie cele są otwarte, już prawie wszystkie samczyki przywędrowały tutaj. Jeszcze kilka ich zostało, bodajże 7. Ale to na spokojnie będą wpuszczane. Dzisiaj też na pewno jakiegoś wpuszczę. W tym okresie u mnie, tak jak ja mówię, sprzątam raz w tygodniu. Nie jestem jakimś, nie jestem z tych, bo jednak praca zajmuje mi też sporo czasu. Zwłaszcza w tym okresie biorę sobie jej troszeczkę więcej. Dzień jest krótszy, po nocy też nie chcę tutaj z nimi przesiadywać, daję im spokojnie odpocząć. Jedyne co w tym okresie, jeszcze cały czas mocna karma pierzeniowa, praktycznie 100%. Do wody, no to coś na odbudowę, typu sedochol. Cały czas mają wodę zakwaszaną codziennie. Minimum raz w tygodniu jakiś probiotyk. 2-3 razy w tygodniu dostają propolis. I to dla mnie w tym momencie jest wszystko. Wiadomo, jakąś witaminkę, ale teraz też to wszystko stosuję na karmę. Tak, żeby szybko zjadły, żeby to nie zalegało. Jakaś witaminka i to wszystko. Wiadomo, grity i tak dalej, to minerały, to jest wszystko na bieżąco. Tu u góry syn Gabiego. No, bardzo fajny samczyk, bardzo fajnie się prezentuje. Zobaczymy, jak będzie latał jako gołąbek roczny. A dzisiejszy film ogólnie nagrywamy a z taką myślą małej zabawy. Przedstawię mojego najlepszego roczniaka w tym roku, nakrapianego 472, który został najlepszym rocznym samczykiem oddziału. A w ramach zabawy, z racji tego, że lubię czasem mieć gołąbki nazwane, które już coś stworzyły, więc zaproponuję, abyście w komentarzach pod tym filmem wpisywali imiona, czyli jak mam go nazwać, i od tej pory już pewnie tak będzie nazywany na kolejnych filmach. Mam nadzieję, że w lotach gołębi już jako dwulatek nadal będzie siadał tak fajnie. I za chwilkę przejdę i zaprezentuję, jak on wygląda.
I oto mój 472 nakrapiany roczny samczyk. W tym roku zdobył tytuł pierwszego rocznego samczyka oddziału. Nie jest najlepszym roczniakiem ogólnie, wyprzedziły go dwie samice, ale wśród samców jest najlepszy. Jest to gołąb, który już jako młody bardzo fajnie latał. Na 5 koszowań jako młody miał 4 konkursy, w tym też 2 czołowe. Był w zeszłym roku jako młody 37. lotnikiem. Tak więc już od samego początku naprawdę pokazywał się z dobrej strony. W tym roku dostał słabszą samicę, taką jaką uważałem za słabszą, była jeszcze nawet za 50. I tak jak przypuszczałem, ona szybko zginęła i on na pierwsze loty w ogóle latał sam, w ogóle bez samicy. Pierwsze dwa loty, dopiero od trzeciego lotu dostał samicę inną, ale nie przeszkadzało mu to. Może trochę, no na pierwszym locie, tak jak pamiętacie, ci, którzy oglądali, usiadły dwa razem i pierwszy wskoczył, był trzeci na oddział. On miał problem z tym wchodzeniem, jednak nie miał tej motywacji do wejścia aż takiej i wówczas miał ósmą pozycję na oddział. Zrobił dwa bardzo fajne konkursy w tym roku, raz ósmy, raz 15. Niestety nie dorobił mi jakiegoś super trzeciego, tam trzeci miał chyba w granicach <clears throat> 80 miejsca, ale też był w drużynie mojej do kategorii A, która zajęła czwarte miejsce w oddziale, więc myślę, że też nie najgorzej. I właśnie prośba do Was w ramach zabawy, aby wymyślić dla niego imię, jak będzie się nazywał, jak będziemy wspólnie na niego wołać. Bo takie gołąbki, które już coś pokazują, a on pomimo swojego młodego wieku już jakieś nagrody tutaj dla mnie zdobył. Już w tym roku nie wiem, czy będą rozdania, czy nie będą, albo kiedy będą, nieważne. Wiem, że już ten puchar za pierwsze miejsce wśród lotników zdobył. To jest taka moja druga pociecha, jeśli chodzi o ten sezon 2020 wśród gołąbków. Wiadomo, Szpak pokazał jako drugi lotnik oddziału z całości. Ten jest najlepszym lotnikiem rocznym. Bardzo ładny samiec, bardzo fajnie, potężnie zbudowany. Na przyszły sezon myślę jakąś ciekawą samiczkę mu tutaj dołączyć. Był łączony po lotach z bardzo fajną samicą, która w zeszłym roku była czwartą lotniczką na młode. Dały niestety tylko dwa piękne młode.
Te młode pojechały do kolegów. To, co słyszę, to na razie same dobre informacje, jak ładnie wyglądają. Więc myślę, że mam nadzieję taką, że dadzą tym kolegom sporo radości. Po nim niestety młodych nie miałem, ale w przyszłym roku myślę, że coś fajnego sobie z niego wyhoduję do lotów. A wtedy zobaczymy, jak one się będą spisywać. Tyle, króciutki dzisiaj film, taki w ramach zainteresowania i kontynuacji tych filmików. Już niedługo myślę, pokażę może te młode od Piotrka, jak one wyglądają. Jak już są takie, wiadomo, popierzone, ale już troszkę starsze, troszkę nabierają tężyzny. I już niedługo szczepienia, jakieś odrobaczenie i będziemy zaczynać z próbnymi parowaniami na przyszły sezon. Tyle w tej relacji z codziennego życia w mojej hodowli. Pozdrawiam, zostawcie łapki, zostawcie komentarze z imionami i miłej zabawy. Do zobaczenia.